Cześć, witamy w Akademii NETSU. W ramach pierwszego uruchomienia pompy zasadniczo musimy zaprogramować naszą pompę zgodnie z tym, co znajduje się na naszej instalacji hydraulicznej i chłodniczej. Wszystkie te elementy wpisujemy w nasz sterownik. W ramach pomocy przygotowaliśmy dla nas, żeby nie wertować całej instrukcji, podstawowy zestaw nastaw, który każdy z instalatorów powinien mieć w formie cyfrowej i zgodnie z tymi nastawami dla danego przykładu, dla danej struktury układu programujemy najważniejsze parametry. My tutaj wyszczególniliśmy wartości, które są zadane fabrycznie. Mamy także informacje o wartościach, które sugerujemy. Oczywiście są to pewne sugestie, które Wy musicie dostosować do warunków, które zastaniecie na instalacji. I z tych wielu opcji wybraliśmy te najważniejsze. Nie odnosiliśmy się do wszystkich, z tego względu, że nie wiemy, co możecie na instalacji zastać. Jednakże poruszanie się po tej strukturze menu, tej układzie serwisanta i programowanie samej pompy nie jest takie trudne, jeżeli będziecie się trzymać tych naszych wytycznych, jak w załączonym przykładzie. Wchodzimy w ustawienia dla serwisanta kodem podanym w instrukcji i następnie zgodnie z danym projektem czy danym planem przez nas przesłanym w formie elektronicznej. Dla przykładu w tej chwili będę programował dwa obiegi grzewcze. Wszystkie ustawienia programujemy. Dla ułatwienia w podanych informacjach, dokumentacji jest numer parametru, czyli jeżeli mamy numer, który się odnosi 1.1, 1 konfiguracja CWU, 1.1 tryb CWU i następnie czy grzanie jest dostępne, czy dezynfekcja ma być dostępna, czy priorytet ciepłej wody ma być dostępny. Te wszystkie elementy ustawiamy zgodnie z zaleceniami lub też jeżeli instalator zadecyduje inaczej, ze względu na specyfikę danej instalacji, może te ustawienia oczywiście inaczej przygotować. Najważniejsze T4 DHW minimalna, czyli minimalna temperatura zewnętrzna, przy której dostępna będzie praca pompy dla grzania wody. To musimy na pewno zmienić na minus 25, czyli minimalny zakres pracy pompy.
I tak samo z cyferkami. Mamy potem opis 2, to jeżeli mamy chłodzenie, przy trybie grzania 3.1, 3.4, 3.5, 3.6. Zmieniamy zgodnie z zaleceniami. Podobnie tutaj 3.4, minimalna temperatura zewnętrzna pracy pompy, 3.10, dolne wartości temperatury krzywych grzewczych, T4H1, T4H2. I co ważne, rodzaj odbiorników, które mamy na naszym systemie, w tym przypadku systemie dwuobiegowym, czyli czy mamy grzejniki, czy też jest to podłogówka, czy fancoile. Odpowiedni wpisujemy parametr. Ważne jest, że jeżeli mamy układ na dwóch obiegach, to programujemy przy piątce 5.3, strefa podwójna, tak. Jeżeli używamy termostatów, wpisujemy temperaturę pomieszczenia. Jeżeli nie mamy termostatów, zostajemy przy temperaturze przepływu wody na tak. Termostat pokojowy nawiązuje do tych wcześniejszych termostatów. Czy go w ogóle używamy? Jeżeli tak, to w jakiej formie? Czy każda strefa ma osobny, czy tylko do jednej strefy? W naszym przypadku nie używamy termostatu pokojowego. Pozycja 7. Ważna, kolejna, inne źródła ciepła dla danej pompy. Jest podana informacja, jakie dana pompa posiada grzałki i trzeba to zaprogramować. W przypadku pomp jednofazowych z jedną grzałką używamy jednej grzałki 3 kW. W przypadku pomp trójfazowych używamy grzałek 3 kW lub też 6 kW. Jako drugiej grzałki, w zależności od mocy, w naszym przypadku programując mamy 3 i 6 zgodnie z zaleceniami. Kolejny z tych ważnych i wyszczególnionych informacji to jest pozycja 15, definiowanie wejścia, czyli wszystkie ewentualne czujniki, których używamy, czy które dodatkowo zamontowaliśmy na naszym obiegu.
15.3, czyli czy wykorzystujemy czujnik na domieszaniu, aby pompa sterowała pompką domieszowującą, tak lub nie. W naszym przypadku mamy taki czujnik, że mamy dwie strefy i druga strefa jest o niższej temperaturze. I 15.4, czy mamy czujnik w buforze? W naszym przypadku tak. To jest podstawowe ustawienie, po którym można pompę już uruchomić i powinno wszystko dobrze działać. Oczywiście każda pompa ma swoją specyfikę, więc będzie można dodatkowe ustawienia robić w zależności od tego, co jest potrzebne. Wszystkie te informacje znajdują się w instrukcji obsługi.